W dzisiejszym odcinku pomysł na smaczną zapiekankę, z którą można poeksperymentować zarówno dodatkami, jak i smakami. Zapraszam do obejrzenia. Podstawowym składnikiem tej zapiekanki są pierożki tortellini. Nadzienie może być dowolne, takie jakie lubicie, te akurat są z mięsem. Pierożki gotuję według przepisu na opakowaniu i przekładam do dużej miski. Dodaję podsmażony boczek z cebulką. Żeby zapiekanka nie była nudna i mdła, dodajemy warzywa. Warzywa mogą być dowolne, ugotowane, surowe, takie jakie lubicie. Ja tutaj akurat mam ugotowanego kalafiora i brokuła. Zapiekankę urozmaicę jeszcze kukurydzą konserwową i groszkiem konserwowym. Dodałam takie dwie małe puszeczki, małą puszkę groszku i małą puszkę kukurydzy. Wszystkie składniki mieszamy ze sobą. Przekładamy do natłuszczonego i obsypanego bułką tartą naczynia żaroodpornego. Zapiekankę będę zalewała sosem beszamelowym. Przepis na ten sos zostawię Wam w opisie filmu. Doprawiam sos solą, pieprzem, gałką muszkatołową i ja tutaj dodałam jeszcze odrobinę wędzonej papryki. Wierzch zapiekanki posypuję startym parmezanem. Wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na trzydzieści do trzydziestu pięciu minut, aż wierzch zapiekanki będzie ładnie zapieczony. I zapiekanka jest gotowa. Jeszcze na wierzch świeża pietruszka lub koperek. I można jeść. Myślę, że jest to fajna propozycja na obiad lub kolację. Danie można urozmaicić według własnego pomysłu i jest naprawdę proste i szybkie i nieskomplikowane do zrobienia. Dziękuję za dziś, życzę Wam smacznego, serdecznie pozdrawiam.